Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj postaram się Wam wytłumaczyć, jak zrobić szal typu tartan. Szal bardzo efektowny, ale bardzo prosty, także serdecznie zachęcam osoby początkujące, bo dużych umiejętności do wykonania tej robótki mieć nie trzeba. Na pewno trzeba uzbroić się w cierpliwość, bo szal jest dosyć duży, także dużo cierpliwości będzie potrzeba. Wpiszcie sobie w wyszukiwarkę tak z ciekawości szal tartan albo po prostu to słowo tartan, a odniesie Was na pewno do takich wełnianych, oryginalnych tkanin pochodzących z Irlandii, Szkocki, Szkocji. Częściej na pewno słyszy się nazwę szkocka krata. Są to takie wełniane tkaniny. Oczywiście to jest wersja szydełkowa, moja wersja. Podpatrzyłam ją od moich koleżanek. Zachęciły mnie do tego, żeby właśnie nagrać również filmik. Pomysł nie jest mój, bo już na YouTubie fruwa kilka takich filmików, jak zrobić właśnie coś takiego, ale każdy z tych filmików pokazuje inny wzór, inne ułożenie kolorów, także jeżeli podoba Wam się takie rozmieszczenie kolorów, to zapraszam do obejrzenia tego filmiku. Potrzebować będziecie dosyć sporo włóczki, bo, bo jest to włóczkożerny, włóczkożerna robótka. Potrzebujecie szydełko pięć milimetrów, nożyczki, centymetr krawiecki, na pewno igłę z dużym dziewiarskim, igłę dziewiarską z dużym oczkiem do tego, żeby przeszła włóczka, ponieważ właśnie za jej pomocą będziemy robić te tkanie, będziemy przetykać przez dziurki. Jeżeli chodzi o włóczkę, to ja robiłam ten szal ze swoich starych zapasów. Kilka lat temu kupiłam włóczkę, dzisiaj jest niestety praktycznie niedostępna. Są jakieś pojedyncze kolory, także nawet nie odnoszę Was do tej włóczki. I podpowiem Wam, jaką włóczkę możecie użyć zamiennie. Generalnie możecie użyć każdej włóczki, która Wam tylko się podoba, ale o y, określonych parametrach. Musi mieć w stugramowym motku około dwieście do dwustu czterdziestu metrów.
To są te granice, które warto wziąć pod uwagę. W tych granicach można używać szydełko pięć milimetrów, także jeżeli macie włóczkę dwieście dwadzieścia metrów, śmiało użyjcie tego szydełka. dwieście czterdzieści też, dwieście również. dwieście metrów oczywiście. Za moment powiem, co, ile zakupić, ale zanim do tego dojdę, to powiem Wam, z jakim ja problemem się napotkałam. Mój szal ma sto siedemdziesiąt centymetrów długości bez frędzli. Frędzle to długość około dwadzieścia centymetrów z jednej strony, dwadzieścia z jednej, dwadzieścia z drugiej, plus daje nam to dodatkowe czterdzieści centymetrów. Ale po przetestowaniu, po nałożeniu tego szala na kurtkę okazało się, że jest on za krótki i za ciasno jest po prostu przy szyi, jest niewygodnie. Kurtka jest obszerna, czy tam jakiś płaszczyk i on jest niestety za, za krótki. Następny szal na pewno powinien być dłuższy, powinien mieć co najmniej dwa metry bez frędzli, żeby po prostu przy szyi nie był on za mocno ściśnięty. Także ilość włóczki, jaką Wam podam, będzie dotyczyła właśnie tego, tej większej wersji, którą ja na pewno bym zrobiła i Wam naprawdę polecam, bo po prostu ta moja teraz wersja jest za krótka, niewygodna i ten szal praktycznie ja mogę nosić tylko tak narzucony na, na plecy. Nie mogę go obwiązać wokół szyi i zawiązać, bo wtedy mnie to poddusza. Także ja go po prostu zakładam sobie na plecy i tworzy on bardziej ozdobę niż funkcję grzejącą. Teraz konkrety. Z każdego koloru powinniście mieć po dwa motki. Mam na myśli kolor szary, przy czym troszkę Wam zostanie tego koloru, bo jego idzie najmniej. Dwa motki. Dwa motki białego, dwa motki koloru ciemnobrązowego. Natomiast tego koloru jasny brąz, taki miedziany nawet, musimy kupić trzy motki. Przy czym zaznaczę, że z każdego koloru troszkę Wam zostanie. No, taka jest charakterystyka ułożenia tych kolorów, że troszkę zostanie niestety włóczki, ale nie zrobi się go, jeżeli nie będzie się miało właśnie takiej ilości.
Czyli jeszcze raz, po dwa kolory yy, z, oprócz tego koloru jasnobrązowego tutaj musimy mieć trzy motki, po dwa motki, a tu trzy motki. Jak widzicie, ja tutaj kombinowałam różnymi kolorami e, szarego koloru, kombinowałam, używałam naprawdę różnych pozostałości włóczek, które miałam w swoich zapasach, także też śmiało możecie wykorzystać w ten sposób zapasy i mieć naprawdę jakiś fajny, ciekawy wzór. Ja nie będę robić drugiego takiego szala, tylko pokażę Wam na takiej małej próbce wszystko, co musicie wiedzieć do wykonania dużej wersji. Wy oczywiście będziecie robić długi łańcuszek, wszystko powiem jaką ilość. I tak naprawdę poprowadzę Was przez robienie tego szala, włącznie ze zmianą kolorów, z przetykaniem tych kolorów, zrobieniem frędzli i tak dalej. Ale ja po prostu zrobię taką mini wersję, natomiast Wy wersję dużą będziecie mieli rozpisaną przeze mnie i dokładnie opowiedzianą. <laughs> A więc tak, ja tutaj sobie robię porządek. Może jeszcze tylko wspomnę, że żeby zrobić taki dwumetrowy szal, musicie mieć pięć powtórzeń tej kratki, tej, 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 tego pełnego wzoru. Pełny wzór zaczyna się od koloru szarego, później jest kremowy, jeden pasek szarego, te brązy i znów szary, kremowy, szary. To jest jedna pełna kratka. Ja zrobiłam cztery takie powtórzenia i okazało się za krótki ten szal, więc wy musicie zrobić pięć powtórzeń. Ja mam tutaj strasznie mało miejsca i po prostu nie mam jak wam pokazać w całej okazałości tych czterech powtórzeń, a jeszcze chciałam wam pokazać, że u mnie frędzle to pozostałości z przetykania wzdłuż włóczki i u mnie to są po prostu zwykłe warkoczyki, które zaplatamy włosy, ale mogą to być zwykłe frędzle, takie tradycyjne. Mogą to być frędzle, które wyglądają jak spiralki, albo może to być szal bez frędzli, ozdobiony w jakiś inny sposób.
Serdecznie zapraszam do pochwalenia się efektami swoich prac. Mam nadzieję, że będzie Wam szło gładko. Zachęcam, żebyście pokazały na moim Facebooku, Instagramie, jak Wam wyszedł. Czekam z niecierpliwością, jakich użyjecie kolorów. Na pewno będą fajne te szale, wasze indywidualne. Cieszy mnie to, z jakim fajnym odzewem, jaki fajny odzew zyskał ten szal na Instagramie. Bardzo Wam się spodobał. Tam możecie również zobaczyć takie inne wersje kolorystyczne. Być może one bardziej wpadną Wam w oko. Także zapraszam na Instagram. Wszystkie informacje będziecie mieli wyświetlone oraz w opisie pod filmem. Na zakupy z kolei zapraszam do mojego sklepu internetowego z włóczkami karolina szydełko kropka p l, żebym, żebym mogła zrobić zakupy, chleb, mleko, szyneczkę i żebym mogła dalej Wam robić tutoriale. Także serdecznie zapraszam. To było tak pół żartem. I już robię porządek, zabieram się za pracę. Ale wymyśliłam z tą szyneczką, aż się, aż mnie to samą rozbawiło. Mam nadzieję, że znacie się na żartach, a ja już się y, biorę za pracę. Nie tutaj za śmichy, chichy, tylko za pracę. A więc tak, na tym etapie potrzebujemy tylko włóczki i szydełka i nożyczek, bo tutaj będzie troszkę sporo zmieniania kolorów. Jeżeli podoba Wam się taka wersja jak moja, jeżeli chodzi o kolory, to pracę, dokładnie ten pierwszy rząd, rozpoczniemy kolorem szarym. Później będzie to ten kolor kremowy, a więc już po pierwszym rzędzie pokażę Wam, jak zmieniać kolor. Ja y, będę robić taką małą wersję, małą próbkę, żeby już drugi raz nie robić takiego, tego samego szala, bo trochę za bardzo, trochę nie mam czasu na to, a naprawdę dzięki tej próbce wszystko nauczycie się, wszystko wytłumaczę. Mam tu też rozpisane, także Wy musicie po prostu zrobić siedemdziesiąt sześć oczek łańcuszka. Dzięki temu wszystkie te kolory zgrają Wam się idealnie. siedemdziesiąt sześć oczek łańcuszka, powinniście mieć mniej więcej pięćdziesiąt centymetrów, ale nie martwcie się, jeśli tam kilka centymetrów będzie za dużo, za mało, bo później ta robótka, ona nabiera swoich kształtów, także tym się nie przejmujcie. Najważniejsze, żeby pilnować tej liczby. siedemdziesiąt sześć oczek łańcuszka przerabiacie, bierzecie kolor szary, czyli taki, który rozpoczyna Waszą pracę. Ja będę tym kolorem, który mi został, po prostu przerabiać i ja sobie zrobię tylko dziesięć oczek, ale wyobraźcie sobie, że to jest więcej. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Właśnie u Was pewnie już jest ten długi łańcuszek. Teraz będziemy przerabiać bardzo prosty schemat. Słupek, oczko, słupek, oczko. A więc najpierw proszę zrobić nawinięcie i od szydełka odliczyć sześć oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. W tym szóstym oczku wbijamy się, ale ja lubię wbić się tak od tyłu pod tą jedną niteczkę z tyłu. Jeżeli Wam to też odpowiada, to proszę bardzo. I tutaj wykonujemy słupek. Wzór w tym pierwszym rzędzie i w zasadzie w każdym następnym będzie wyglądał następująco. Słupek, oczko, słupek, oczko. A więc oczko łańcuszka, nawinięcie i słupek wykonujemy w drugim oczku od tego słupka, który przed chwilą wykonaliśmy. Raz, dwa. Już wbijam się też pod tą pętelkę jedną i do końca przerabiamy właśnie w ten sposób. Jeżeli dojdziecie już do końca rzędu, pewnie troszkę Wam zejdzie, powinniście mieć słupek w ostatnim oczku. To będzie takim sprawdzianem, czy dobrze policzyłyście oczka łańcuszka na początku. Policzyliście, przepraszam, <laughs> bo tutaj okazuje się, że panowie też mnie oglądają i dziergają, także będę się pilnować. Przerabiamy ostatni słupek, ale nie do końca, dlatego że już tutaj będziemy zmieniać kolor. Przerabiamy go tylko do połowy. Mamy dwie pętelki na szydełku i proszę przygotować sobie drugi kolor. Niech to będzie właśnie u mnie ten ciemny brąz. I w tym miejscu jeszcze Przykładamy sobie tak niteczkę, żeby zostawić u dołu dobre pięć centymetrów. Zostawiamy tutaj pięć centymetrów tego drugiego koloru. Przykładamy i przytrzymujemy jak najbliżej szydełka i przerabiamy tym nowym kolorem. Tutaj należy od razu wykonać cztery oczka łańcuszka tym nowym kolorem. Raz, dwa, trzy, cztery. Natomiast prawdopodobnie szybko nie wrócicie do tego koloru z pierwszego rzędu, więc jego należy odciąć, ten kolor, i również tutaj dobre pięć centymetrów, żeby się to nie pruło. Ja robiłam to tak, że zawiązywałam te końcówki na dwa supełki, ale te supełki róbcie tak z wyczuciem, nie za mocno, żeby nie zdeformować słupka. I dwa supełki. Tak wygląda zmiana koloru. Tak będziemy zmieniać kolor zawsze, kiedy będzie taka potrzeba. Teraz będziemy kolejnych sześć rzędów w górę robić kolorem tym kremowym lub innym, który sobie wybraliście. Tutaj Wam jasno wypisałam, jaka jest sekwencja tych kolorów. Pierwszy rząd, który zrobiliśmy, był szary, następnie sześć rzędów kremowych, po nich znów tylko jeden rząd szary, później sześć rzędów jasny brąz albo ten miedziany brąz, taka zamienna nazwa, sześć rzędów później ciemnego brązu, później znów sześć rzędów jasnego brązu i po nim zamykamy to jakby szary, jeden rząd kremowych, sześć rzędów i znów ostatni, ostatni w waszej robótce, jeżeli już zrobicie całą długość szala, powinien być właśnie rząd szary. I tych powtórzeń robicie pięć. Pięć takich powtórzeń, żeby wyszła Wam odpowiednia długość. Także teraz bierzemy się za sześć rzędów, ale jak je wykonać? To jest też bardzo prosta sprawa. Odwracamy Wasz pierwszy rząd na drugą stronę i przerabiamy również słupek, oczko, słupek, oczko i wykonujemy po prostu słupek na słupku. A więc wbijam się w słupek pierwszy, który jest pod spodem i przerabiam słupek, oczko, słupek, oczko i tak do końca rzędu. Jeśli dojdziecie już do końca rzędu, musicie przerobić go w odpowiedni sposób, czyli tutaj mamy już zrobione oczko łańcuszka i wbijamy się w łańcuszek, który teraz wygląda następująco, a dokładnie w drugie oczko od góry. Raz, dwa i w to drugie oczko wbijamy się i tutaj wykonujemy ostatni słupek. I tak przerabiamy końcówkę każdego rzędu. Drugi rząd poniekąd ja już mam zrobiony, u Was pewnie troszkę dłużej to potrwa. Ja teraz kolorów i Wy nie musicie zmieniać, więc kontynuujemy następne rzędy identycznie, czyli na początku cztery oczka łańcuszka i znów wykonujemy po prostu krateczkę, słupek na słupku, oczko, słupek, oczko. A kiedy dojdziecie do końca rzędu, pamiętajcie o tym, żeby na końcu zrobić jeszcze oczko i słupek wbić się w drugie oczko ostatniego łańcuszka. Raz, dwa. Wtedy ten prostokąt będzie Wam się ładnie układał. Będzie naprawdę to tak równo i odpowiednio wyglądać. Także w ten sposób przerabiamy kolejnych sześć rzędów. Warto rozpisać sobie, tak jak ja to zrobiłam, zrobić sobie taką rozpiskę jak ja, albo po prostu możecie też sobie zrobić zrzut ekranu, screen, zdjęcie lub samemu zrobić sobie właśnie taką rozpiskę, jak układać te rzędy, żeby wyszło Wam tak jak u mnie. Mam nadzieję, że tutaj będzie dobrze widoczne. Natomiast później, później kiedy już dojdziemy do yy, końca, nasz szal będzie już miał odpowiednią długość. Dopiero wtedy wytłumaczę Wam, o co tutaj chodzi w tej dolnej części, ale na razie ona Was nie dotyczy. Na razie zmieniacie kolory zgodnie z tym schematem I przerabiacie bardzo przyjemnym, prostym wzorem. Wychodzi taka zwyczajna krateczka i też postaram się Wam wrzucić, jak wygląda właśnie ta krateczka bez tego przetykania. E, także, no cóż Wam jeszcze tu mogę powtórzyć. Myślę, że wszystko jest jasne. E, jeżeli jeszcze nie potraficie, nie zapamiętaliście, jak zrobić zmianę koloru, to cofnijcie sobie filmik, bo to jest dokładnie ten moment. Także robimy na długość i na długość robicie pięć powtórzeń, przy czym pamiętajcie, że te powtórzenia, może inaczej, robicie pięć takich kwadratów, które są tu w środku tego naszego szala. Raz, dwa, trzy i ja zrobiłam tylko cztery, a Wy musicie zrobić pięć, żeby nie był za krótki. Także przerabiamy. Postaram się w komentarzu napisać dokładnie ilość rzędów, żeby jeszcze ułatwić, bo przyznam szczerze, nie pomyślałam o tym. Dopiero teraz olśniło mnie to. Olśniło mnie, żeby właśnie o tym powiedzieć. Także przerabiamy i widzimy się za jakiś czas dopiero.